Dashboardy w swoich założeniach mają w sposób prosty i czytelny prezentować jak największą liczbę informacji. W dobrze przygotowanej wizualizacji tego typu wystarczy krótkie spojrzenie, aby odczytać wszystkie zawarte w niej informacje. Takie też są dashboardy znajdujące się w PS IMAGO PRO. W tej prezentacji przyjrzymy się wizualizacji o nazwie Dashboard Macierzowy. W zbiorze Sprzedaż dane mamy informacje o sumie sprzedaży poszczególnych typów produktów. Poza informacjami o wartości sprzedaży oraz typie produktu, w zbiorze znajdują się zmienne, które reprezentują planowaną wartość sprzedaży oraz zmienne dobrze i źle, które zawierają informacje, jaki poziom realizacji planu jest dla nas zadowalający, a jaki nieakceptowalny. Dodatkowo mamy również zmienną informującą o stanie magazynowym poszczególnych produktów w regionach. Przygotowane wizualizacje będą przedstawiać, jaka jest wartość sprzedaży oraz jaka jest planowana sprzedaż w obecnym okresie rozliczeniowym dla poszczególnych typów produktów w podziale na regiony sprzedażowe wyznaczone w przedsiębiorstwie. Przejdźmy do działania i z menu Predictive Solutions wybierzmy Dashboard, a następnie Macierzowy. W nowo otwartym oknie do pola zmienna kolumnowa wstawmy zmienną region, a do pola zmienna wierszowa typ produktu. Następnie do pola wartości rzeczywiste zmienną sprzedaż, a do pola wartość docelowa zmienną planowana wartość sprzedaży. Na sam koniec opcjonalnie możemy umieścić także dodatkowe informacje, jak rozmiar punktów czy też zmienne wartości progowych. Pole procent poniżej to wartość, poniżej której uznaliśmy, że realizacja planu jest nieakceptowalna i do tego pola przenieśmy zmienną o nazwie źle. Akceptowalny poziom realizacji planu zapisany w zmiennej dobrze przenieśmy do pola procent powyżej. Pamiętajmy również o tym, aby zaznaczyć checkbox użyj progów. Pole rozmiar punktów, w którym możemy umieścić zmienną odpowiadającą za skalowanie punktów tabeli, na razie zostawmy puste. Po lewej stronie mamy możliwość wybrać jeden z dwóch typów wykresów, czyli światła lub strzałki. Na początek zostawmy domyślny typ wykresu. Przejdźmy teraz do opcji pozwalających modyfikować sposób wyświetlania dashboardów. Pierwsza z dostępnych opcji pozwala na wybranie typu punktów wyświetlanych na wykresie. Można wybrać koło, kwadrat lub gwiazdę. Poniżej można wskazać, czy nagłówki mają znajdować się pod kolumnami czy nad. Ostatnie dwie opcje pozwalają dodać linię siatki oraz wyświetlanie legendy na wykresie. Wybierzmy typ punktu gwiazda, zaznaczmy opcję wyświetlanie legendy, pozostałe opcje zostawmy na razie bez zmian i kliknijmy dalej. Pod przyciskiem tytuły mamy możliwość dodania tytułu użytkownika na wykresie oraz w opisie wykresu. Ja pominę to okno i kliknę na przycisk style.
W tym oknie możemy wybrać jeden z dostępnych styli kolorystycznych dla wykresu, określić dokładny rozmiar wykresu oraz dodać szablon użytkownika. Z dostępnych styli wybierzmy światła i kliknijmy dalej. Na koniec klikamy OK i przechodzimy do okna raportu. Spójrzmy na wygenerowany wykres macierzowy. Na wykresie w wierszach mamy zapisane typy produktów, a u dołu w kolumnach zapisane nazwy regionu. Na przecięciu wierszy i kolumn, w tym przykładzie w formie gwiazdki prezentowana jest informacja o porównywanej wartości aktualnej z planowaną. Kolorowanie za pomocą stylu światła ułatwia nam interpretację wykresu. Tam, gdzie gwiazdka jest zielona, wartość jest na zadowalającym poziomie, powyżej progu dobrze. Kolor czerwony natomiast oznacza, że produkt w danym regionie jest poniżej wyznaczonego progu źle. Wartości pomiędzy progiem dobrze i źle są kolorowane na kolor żółty. Ponadto obok wykresu mamy przedstawioną legendę. Wróćmy do okna procedury i tym razem typ wykresu wybierzmy strzałki. Dodatkowo dodajmy zmienną stan magazynowy do pola rozmiar punktów. Następnie przejdźmy do opcji, zaznaczmy dodatkowo opcję wyświetlanie siatki. Klikamy dalej i klikamy OK. Wykres obecnie jest w trybie strzałki i jak widać sposób prezentacji danych jest inny. Dodatkowo dodaliśmy linię siatki, co zwiększa czytelność wykresu. Wielkość punktów wskazuje teraz na stan magazynowy dla poszczególnych produktów w regionach. Im mniejszy punkt, tym mniejsza ilość produktów w magazynie w wybranym regionie. W ten oto sposób przy użyciu jednego prostego wykresu uzyskaliśmy kompleksową, wyczerpującą informację na temat sprzedaży poszczególnych typów produktów w regionach. Wykorzystanie tego typu dashboardów to doskonały sposób na śledzenie bieżącej sytuacji, a także podsumowania całego okresu, np. roku bądź kwartału. Wizualizacje z zakładki dashboardy z pewnością wprowadzą nową jakość do przygotowywanych raportów. Czytelność, prostota przekazu, duża dawka informacji oraz łatwość interpretacji pozwolą na usprawnienie procesu decyzyjnego, a także szybszą i łatwiejszą ocenę bieżącej sytuacji.